Hej, mamy trzydziestego wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i zdobyliśmy z Mariuszem nasz ósmy szczyt Wielkiej Korony Tatr, który nazywa się szczytem lodowym i ma wysokość dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. I taki mamy z niego widok. Wstaliśmy o pierwszej, koło trzeciej byliśmy na parkingu. Pomyliliśmy trochę trasę, przeszliśmy przez Czerwoną Ławkę, z Czerwonej Ławki do schroniska Terego i na Lodowy Szczyt. I mamy godzinę dziesiątą czterdzieści jeden. I jeszcze mamy sześć godzin marszu z powrotem.
Warunki, że nie pobłądzimy.
<clears throat> Mam skrzyneczkę. Lodowy Szczyt dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem przecinek trzy.